Boker Tov, Maniszma?
Miszma Mecojan. Wspaniałe, wspaniale.
Yy, yy.
Jestem Yacob Choczner, a ty, proszę pana?
<laughs> A ja jestem Marcin Zarut, ja mówię z Tarnowa, a ty?
Ja z Hoda Sharon w Izraelu, niedaleko Tel Awiwu.
No dobrze, to teraz pytanie, e, może dla naszych widzów też, ale e, dlaczego ty u nas występujesz? Co cię łączy z Tarnowem?
Tarnów był moich rodziców miasto, dziadkowie i wujkowie mieszkali na pięćdziesiąt jeden Lwowska w Tarnowie.
Aha, czyli to są okolice dzisiejszej ulicy Ochronek bodajże, tamte rejony.
Tak, Ochronek, a potem jest tam Polna i się nazywa, ta okolica się nazywa Grabówka.
Tak, tak. Tak jest, brawo, brawo. Może niektórzy z uczniów, którzy nas oglądają teraz, gdzieś tam nawet może w okolicy mieszkają. Opowiedz, bo jak rozmawialiśmy wcześniej, mówiłeś o, o tym, jak rodzice opowiadali ci rzeczy związane z wojną. To co pamiętasz z tych ich opowieści?
Co ja pamiętam jest, że jak wpadła pierwsza bomba na Tarnowa, to mój wujek wziął konie i wagon i całą rodzinę na wagonie i uciekli do Uralu i tam byli trzy lata.
Czy na takim wozie, tak? Konnym? Na wagonie, czyli na takim wo- wozie zaprzężonym w konie, tak?
Proszę?
Czy, po, czy pociągiem?
No tak, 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 z koniami, tak.
Mhm.
I tam pracowali bardzo, bardzo ciężko. Moja mama mi opowiadała, że ona nosiła na plecach jakieś piętnaście dwadzieścia kilo kartofel, takie worki i był śnieg i była bardzo, bardzo, bardzo ciężka praca, ale tak się uratowali.
Czyli nie spotkał ich los tych dwudziestu pięciu tysięcy Żydów, którzy mieszkali w Tarnowie przed wojną i którzy stanowili ponad czterdzieści pięć procent naszego społeczeństwa, to byli nasi sąsiedzi. Im się udało. W jaki sposób im się udało e, uratować? Co zrobili, jak już byli na tym Uralu, to co potem?
Potem e, Miałem tam e, ciocię, to oni, ona, ona z mężem pojechali do Australii, a moje dziadkowi e, zostali, chcieli e, pojechać do Izraela, żeby spotkać ich syn, co, co opuścił, co pojechał z Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku.
O, czyli on sześć lat przed wojną już z Tarnowa wyemigrował do Palestyny ówczesnej, tak? Jako, to się nazywało ruch syjonistyczny, tak?
Tak, tak. Do, do kibucu. Tak, tak, do kibucu.
Aha, co to jest kibuc?
Kibuc to jest bardzo ciężko e, mówi, e, no jak się mówi,
Opowiedzieć, wytłumaczyć?
opowiedzieć, ale to, to jest jak, jak w Rosji był kołchoz.
Mhm. To nie, ciekawe, czy nasi uczniowie wiedzą, co to był kołchoz znowu. To tak jak P G R, takie gospodarstwo rolne, którego właścicielem było państwo, tak?
No. Ta, coś takiego, tak.
Mhm.
Coś w tym, w tym guście.
I on w tym y, y, mieszkał, tak?
I, i moje tego, i moje dziadkowie byli tam, przyjechali tutaj z, razem z rodzicami w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.
Czyli parę miesięcy po wojnie.
I ja się urodziłem, ja się urodziłem miesiąc po, po tym.
Aha, po, po przyjeździe, tak?
Tak. I moja mama była cały, a przepraszam, jedną rzecz, moja mama, moja mama już w Rosji już zeszła w ciążę i oni wzięli e, sta, okręt z, z Rosji i przez Indiach, przez Pakistan, przez e, Iran i przez e, Suez kanał do Palestyny.
Y, a w jaki sposób oni... Tak? Mhm.
Jeszcze nie był Izrael, tylko była Palestyna.
Czy y, opowiadała mama, odpowiadali rodzice, czy łatwo było im y, do tego y, Izraela, do tej ówczesnej Palestyny dotrzeć? Bo ja słyszałem, że w czterdziestym piątym roku Anglicy, którzy byli, e, posiadali tam tak zwany mandat na zarządzanie tym terenem, nie chcieli wpuszczać e, Żydów, którzy z całej Europy chcieli e, w jakiś sposób tam emigrować.
Tak. Nie, dla nich nie było ciężko, bo mieli tutaj rodzinę, były siostry ojca i, i, i dziadek był tutaj i nie było ciężko im.
A w takim razie mamy ciebie już na świecie i jak wyglądało twoje dzieciństwo? Jakie są twoje pierwsze wspomnienia? Co pamiętasz?
Ja nawet pamiętam, jak miałem trzy lata, to był, była wojna niepodległości.
Mhm.
Ja pamiętam, że powiedzieli nam, żeby dać na, on, na okno, dać, e, jak się mówi, blanket, no.
Y, aha, kot, koce jakieś, tak?
Blanket.
Zasłonić okno kocem?
Koce, tak, tak, żeby było ciemno.
Czyli to czterdziesty ósmy rok, tak? Wojna o niepodległość Izraela, Independence War.
Tak, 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 dokładnie.
A jak to po izraelsku, po hebrajsku będzie?
A ja na...
A jak będzie nazwa tej wojny po hebrajsku?
Proszę? Milchemet Yom Atzmaut.
Mhm. Okej.
Yom to jest dzień, Atzmaut niepodległości. Ale nazwa jest naprawdę Milchemet Hashichrur.
Jom to dzień, tak?
Milchemet Hashichrur to jest wojna, e, wojna, no, zapomniałem,
Można po angielsku ewentualnie.
The War of, Inde- of, War of Independence.
Okej, good.
Po angielsku.
E, I co, i, i jak to się zakończyło? Gdzie wy wtedy mieszkaliście? W ogóle y, jeszcze nie wróciliśmy do tego, y, w którym mieście oni wylądowali w ogóle, tak? Bo płynęli statkiem przez ten kanał Sueski, czyli od dołu prawdopodobnie,
Tak, tak. I moje, moja ciocia miała hotel w Tel Awiwie.
od Indii.
Hotel i byli w hotelu, a ja się urodziłem w Tel Awiwie, a potem w Petach Tikwie, też bardzo blisko e, Tel Awiwu. I poszłem do szkoły i podstawowej szkoły, potem do liceum, a potem do wojska. Jak miałem osiemnaście lat, to, po, to byłem w wojsku dwa i pół lata, a, a potem pracowałem.
Mhm. A, a z, jakieś wspomnienia z podstawówki, bo y, no, oglądają nas uczniowie klas cztery do osiem właśnie z podstawówki. Jak wyglądała szkoła podstawowa w Izraelu w tamtych czasach? To były które y, lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, sześćdziesiąte, tak? Czy wcześniej jeszcze?
Tak, tak, tak. Tak.
No, koło sześćdziesiątego roku.
Jak wyglądała? Ja myślę, że jak szkoły w Polsce. To samo. Nic nie, nic nie pamiętam, że był coś nadzwyczajnego.
A na wycieczki jeździliście?
Tak, pewnie.
A gdzie na przykład?
I jechaliśmy, i, i jechaliśmy co sobotę, ja jechałem z rodzicami na ciężarówki do morza, do Tel Awiwu.
Aha, i kąpaliście się tam?
Tak, pewnie.
O, to chyba wielu z nas by się chciało teraz wykąpać w ciepłym morzu.
Ja wiem. <laughs> Ale my, ale wy macie tak dużo, tak dużo wody, żebyśmy tylko chcieli trochę wody z, z Polski do Izraela.
To prawda. Yy, No i, i co, a jakiś ulubiony nauczyciel albo jakie przedmioty mieliście na przykład?
Uczyliśmy angielskiego i tak historię, e, ja wiem, no matematyki. Te, te same, co wy macie, ja jestem pewien w Polsce.
Aha, no to jeżeli uczyliście się angielskiego, to może przejdźmy na chwileczkę na angielski, bo nasi uczniowie też się uczą angielskiego. Zobaczymy, jak im to poszło i ile zrozumieją.
Okay.
Good.
Dobra.
So, um, could you tell us something about your friends, your colleagues from school, your classmates? Uh, do you still remember their names? Uh, do you meet from time to time? What do you remember?
Names, names I have. I will. I'm going to to get the, the picture, a photo of my uh, eighth class. Can I uh, bring it now?
Good, good, of course, of course. We are going to wait.
Okay.
So you can see I'm going to talk to uh, the students who are watching us now. Uh, you can see that we can switch from Polish to English in no time, and it's still quite easy to communicate, and uh, learning English is useful. Wow, what a great picture. Uh-huh. So where was this school? In which city?
In Petah Tikva.
Okay, we are going to find Petah Tikva on the map we uh, during today's session when we are going to, you know, travel with clicking on the map.
Okay. Okay.
So I'm going to show my students.
And I will show you, and I will show you, sorry.
Yes?
Okay, go ahead, uh, Marcin.
Yes, I, I'm going to show my students where is uh, Haifa, where your parents landed in Israel, yes, and where is Tel Aviv, and so on. And uh, you, I, I know that you've got some more photos, so could you show us those photos?
Yes, I will show you now a photo of my parents, of their honeymoon in Krynica Zdrój.
Wow, so Krynica, this is the place where lots of our students go for our school trips. And these are your parents, yes?
Yes, can you see it?
Yes, of course, we can see this. Uh, uh-huh, Krynica. Mm-hmm.
Krynica, uh, one thousand, uh, one thousand nine hundred thirty-three year.
thirty-three, so six years before the war, yes? So even at that time, people used to travel from Tarnów to Krynica for holidays and they went for their honeymoon, tak?
That's right.
Miesiąc miodowy, proszę Państwa.
Tak, tak, miesiąc miodowy. A to jest mój ojciec, a to jest mój ojciec, ojciec też w Krynicy.
Mm. Aha. Dużo, ja pamiętam, mój brat ma na przykład zdjęcie z Krynicy z jakimś białym misiem na przykład. To się robiło takie zdjęcia, że ktoś się przebierał za misia i robili tam zdjęcia.
Aha.
Um, can you tell us now about your life in Israel? Uh, uh, You talked uh, yesterday on the chat, you said something about your grandchildren uh, who cannot visit you. Do you contact your grandchildren? Do they call you on the phone or maybe on Messenger?
Yes, they call us, but because of the, of this coronavirus, we are not we are not allowed to see them because we are in a in a very high danger because of our age.
Aha. So how long has this been going on in Israel? How long have you been staying in this quarantine state?
Only for about ten days.
Only for ten days. Uh-huh.
Yeah.
And how long it's going to take? What do you think?
Who knows?
Who knows?
Only the one above, only the one above knows.
Yeah. Uh, can you tell us something?
Tylko Pan Bóg wie.
Yes, can you tell us something about what you are going to do in the evening today? Because it's very important day. It's Friday. Uh, what is the name for Friday in Hebrew?
Yom Shishi.
So Yom Shishi,
Sześć to jest Yom Shishi, bo sześć po hebrajsku to jest sześć.
czyli szósty dzień.
Szósty dzień.
Czyli sobota to będzie siódmy dzień.
Szabat.
Szabat, czyli to jest ten dzień, w którym ten ponad nami odpoczął po stworzeniu świata.
Szabat to jest jak u was, tak, jak, jak u was e, e, niedziela, tak?
Aha. So what are you going to do in the evening today, when the Shabbat is beginning?
When the, before the, when the Shabbat begins, my wife lights the candles, and usually we invite we we invite our children to come, and we are usually every second week we are we are having a, a Shabbat dinner, and the children and the grandchildren are coming, and my wife cooks the whole day, Thursday and Friday, czwartek i piątek.
Mhm. No dobrze, to dlaczego ona tak gotuje przez te dwa dni, to w piątek wieczorem już nie może gotować, czy w sobotę?
Nie wolno w sobotę, w piątek wieczorem nie wolno gotować i też w sobotę.
A jakich innych rzeczy jeszcze nie wolno w szabat robić?
Nie wolno jechać autem. Trzeba się modlić. Ale kto nie jest taki, taki nabożny, to jeździ, ale sklepy, wszystko jest zamknięte.
Mhm. Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę. Musimy już kończy, kończyć, bo, bo minął nasz kwadrans z gościem. Bardzo dziękuję.
Dobra.
Czy chciałbyś na koniec coś powiedzieć naszym uczniom?
Okej.
Po hebrajsku?
Po hebrajsku.
Najpierw, na, nie, najpierw po polsku.
Tak, najpierw po polsku, a później po hebrajsku się pożegnać.
Ja wam życzę, żebyś byli, żebyście byli zdrowi i, żeby, i żebyście dobrze uczyli w szkole. To jest bardzo, bardzo ważne.
Tak jest, a teraz nie ma szkoły, bo są zamknięte szkoły.
A po hebrajsku? No ja wiem, u nas też są zamknięte.
Mhm.
To w domu macie tego, macie pa, e, nauczyciela najlepszego w Polsce, macie nauczyciela Marcin Zarut.
<laughs> Bardzo dziękuję za rekomendację w takim razie. To jeszcze tylko pożegnanie po hebrajsku.
Leitraot, kol tuv. Kol tuv jest wszystkiego dobrego. Leitraot jest po, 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 do widzenia.
Lehidraot Yacob.
Leitraot. Napiszę ci na tego, na Facebooka. Leitraot. Do widzenia.
Lehidraot Koltov. Bye bye.
Kol tuv.
Do zobaczenia.
Bye, bye.
Trójjęzykowo się pożegnamy.
Bye.